Dzień dobry Państwu. Jak już na początku wspomniała Pani dyrektor, zostałyśmy zaproszone wspólnie z Panią Teodorą Sowik na podsumowanie projektu Eko-Miasto. Jest to bardzo ciekawy projekt uczniów Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer sześć. Właściwie rozszerzający wiedzę na temat ekologii, o której praktycznie uczą się od początku swojej edukacji, zarówno w szkole podstawowej, jak teraz w szkole średniej. Ze swojej strony chciałabym dodać, że młodzież nie tylko tej szkoły, ale również wszystkich szkół ponadpodstawowych, które podlegają pod staro-, nad którymi starostwo ma nadzór, mają w swoich placówkach rozwinięte ekopracownie. Są to sale wyposażone w nowoczesną aparaturę, również materiały poglądowe, gdzie mogą zdobywać właśnie wiedzę na temat ekologii. W ramach dzisiejszej debaty, dzisiejszego spotkania młodzież przedstawiła swój pomysł skierowany do, właściwie do władz miasta o to, aby transport publiczny wzbogacić o, o, o rowery, którymi można byłoby się poruszać zarówno do pracy, jak też do szkoły. Młodzież ten problem wskazywała problem na, związany z dojazdem do szkoły, że nie zawsze komunikacja miejska jest w stanie, jest o odpowiedniej godzinie w stanie dowieść młodzież do, do szkół na zajęcia. Ważną rzeczą było również tutaj, jak młodzież wskazywała, zanieczyszczanie, zanieczyszczenie powietrza, szczególnie w okresie jesienno-zimowym, kiedy unosi się w powietrze bardzo dużo dymnych zanieczyszczeń, również zanieczyszczenie wód tutaj okolicznych rzekach, strumykach, dopływach. Tutaj ze swojej strony wspólnie z panią Teodorą Sowik wspominałyśmy o, o tym, co powiat w ramach ochrony środowiska może zrobić, z jakich możliwości dla mieszkańców, z jakich możliwości mieszkańcy powiatu mogą w ramach naszej działalności powiatu skorzystać. Wspomniałam tu między innymi o programie Czyste Powietrze, że dostępna była możliwość skorzystania z pomocy pracowników Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Środowiska, ale również o programie Pilica Life dotyczącym zlewni rzeki Pilicy i o, o tym, z czym się ten program wiązał. Bardzo się cieszę, że właśnie młodzież Wychodzi z takimi ciekawymi pomysłami, ponieważ ich oferta skierowana była zarówno do młodszych kolegów, ale również do rodziców i dziadków, aby na temat rozwiązań ekologicznych, w ogóle ekologii, mogli swoją wiedzę również przekazywać. Bardzo dziękujemy za zaproszenie, za zorganizowanie całej tej debaty pani dyrektor Zespołu Szkół Ponadpodstawowych, nauczycielom, ale szczególnie dziękujemy uczniom za to, że uwrażliwiają nas na tak jakże ważne problemy związane z, właśnie z ekologią.
Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za zaproszenie mnie do zespo- Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer sześć w Tomaszowie Mazowieckim na podsumowanie projektu Eko-Miasto. Cieszę się, że mogłam brać udział w tym wydarzeniu, ponieważ projekty, które przedstawiła młodzież, są bardzo ciekawe. Dziękuję, że oni tak dbają o środowisko. Jesteśmy wdzięczni za to, że starają się pomagać instytucjom samorządowym w rozwiązywaniu problemów i na ten cel, jak będą się zgłaszać, zawsze mają dotacje z naszego zarządu czy też Rady Powiatu. Jeżeli wspieramy projekty, to jakieś środki własne dokładamy. Dlatego też podsumowując dzisiejszy dzień, jestem bardzo zadowolona, że tak, tak żywo interesują się problemami ochrony środowiska. Dziękuję.
Dzień dobry. Dzisiaj w Z S P numer sześć w Tomaszowie Mazowieckim mieliśmy podsumowanie projektu Eko-Miasto, który był realizowany przy współpracy O H P z Piotrkowa Trybunalskiego. Dzięki wsparciu starostwa i przedstawicielek zarządu, które dzisiaj gościły na tym podsumowaniu, my projekty w szkole ekologiczne realizujemy w postaci pracowni i teraz mamy taki duży kolejny projekt, są to Ogrody Wyspiańskiego, który już wiemy, że pieniądze zostały przyznane i będzie realizowany w momencie, kiedy pogoda będzie bardziej korzystna. W projekt Eko-Miasto zaangażowali się poszczególni uczniowie z wszystkich klas w naszej szkole. Jest to projekt ciekawy, bo ekologia jest tematem, który towarzyszy dzieciom właściwie od początku, już od przedszkola są promowane takie ekologiczne zachowania. I młodzież starała się Zwrócić uwagę na te problemy, które bezpośrednio ich dotyczą, chociażby związane z dojazdami do szkoły. Bardzo dziękuję za to, że Panie zaszczyciły nas swoją obecnością. Dziękuję oczywiście młodzieży, nauczycielom za zaangażowanie, za przybycie, za to, że mogliśmy uczestniczyć w takim spotkaniu. Dziękuję.
Katarzyna Wojciechowska, jestem doradcą zawodowym. Na co dzień pracuję w Piotrkowie Trybunalskim w Centrum Edukacji i Pracy Młodzieży O H P. Ze mną jest dyrektor tejże placówki, Marek Krawczyk, dyrektor Centrum Edukacji i Pracy Młodzieży O H P. Dzisiaj angażowaliśmy młodzież do tego, by przedstawiła swoje wypracowane pomysły dotyczące problemów ekologii w naszym mieście, żeby też te pomysły skonfrontować właśnie z decydentami, czyli z osobami reprezentującymi Urząd Miasta oraz Starostwo Powiatowe. Młodzież bardzo chętnie zabierała głos na warsztatach. Oczywiście wobec tak szerokiego grona i zacnych gości było im troszkę ciężej e, pokonać ten stres przed wystąpieniami. Natomiast kilka z tych pomysłów tutaj padło, więc jesteśmy też pełni nadziei na to, że te inicjatywy, te pomysły będą wdrożone w życie, a być może też właśnie zainspirują kogoś czy pracowników urzędów do dalszych działań. Dziękuję.
Przede wszystkim, co warto podkreślić, to nie jest jedyny projekt, który realizujemy jako Centrum Edukacji i Pracy Młodzieży w Piotrkowie Trybunalskim i nie jedyna impreza tego typu, ponieważ podobna debata miała odbyła się już w zeszłym roku jeszcze w Piotrkowie Trybunalskim, gdzie także mieliśmy młodzież, która właśnie się wykazywała pewną wiedzą i, i zdobywała też nowe doświadczenie. Dla mnie jest ważne też jedno w takiej rzeczy. Wszystkie władze są jakby dla mieszkańców i ta młodzież też musi zrozumieć, zresztą bardzo fajnie, że tutaj to padło, zarówno ze strony pani z zarządu powiatu, starostwa powiatowego, jak i pana dyrektora z Urzędu Miasta, że służą swoją pomocą, czyli fajnie jest, to fajne będzie to, że ta, ten ich zapał, ta energia będzie wykorzystana, miejmy nadzieję, dalej. A to, co było mówione, no to mówię, to, to jest, każdy z nas jest coraz bardziej świadomy pewnych rzeczy i myślę, że warto mówić o takich rzeczach właśnie ekologicznych, bo wszyscy odczuwamy skutki tego, że mamy no, mało ciekawe środowisko, powiedzmy, i należy jednak o nie dbać i wszyscy muszą to robić po prostu. Do współpracy doszło na zasadzie takiej, że szukaliśmy też partnera w Tomaszowie, bo mówię, w Piotrkowie robiliśmy taką debatę u siebie w obiekcie, też ze szkołą, z jedną ze szkół, ale u siebie w obiekcie, tutaj w Tomaszowie z pani dyrektor, powiedzmy, jest, została poznana przez innych i wyraziła chęć także, żeby to robić, z czego się bardzo cieszymy. Zresztą impreza mi się, się bardzo udała.
I, i chyba naprawdę stanęła na wysokości zadania, jeśli chodzi o organizację tego wszystkiego.